Cześć! Dzisiejszy materiał będzie poświęcony kotom domowym, a poprzednie zdjęcie pokazywało nietypowego kota domowego, wręcz przeciwnie, był to gatunek kota nubijskiego, Felis libica, który jest uważany za przodka właśnie współcześnie udomowionych kotów. Na temat tych zwierząt można opowiadać godzinami. Ja przedstawię tylko parę ciekawostek. Na przykład, jeśli chodzi o anatomię, jest jedna cecha wyróżniająca je spośród pozostałych ssaków. Jest to brak obojczyka. Obojczyk to kość łącząca łopatkę z mostkiem, tworząca obręcz barkową. Ma ona za zadanie stabilizować ramię. Koty posiadają również gruczoły z feromonami, które ulokowane są w okolicy głowy. Koty podczas pocierania głową o różne przedmioty w ten sposób zaznaczają teren swoim zapachem. Innym sposobem zaznaczania terenu jest drapanie powierzchni pazurami. Anatomicznie koty potrafią chować swoje pazury. Wśród kotowatych jest jeden gatunek zwierzęcia, który nie posiada tej umiejętności, a jest to związane z jego trybem życia. Jest to gepard. A wracając do kotów. Przez ich genetykę możemy określić płeć na podstawie między innymi umaszczenia. Na zdjęciu przedstawiam umaszczenie tricolor. To cecha związana z płcią żeńską, czyli kotką. Koty są indywidualistami. Każdy z nich ma swoją wyjątkową osobowość i często bywają tajemnicze. Mogą same świetnie zorganizować sobie czas. Również przepadają za towarzystwem człowieka, czego wyrazem jest miauczenie lub mruczenie. Jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, koty mogą mieć problemy z nerkami. W starszym wieku kastrowane koty często mają problem z otyłością. Czasem zdarza się u nich cukrzyca typu drugiego. Natomiast koty o umaszczeniu białym z niebieskimi oczami mogą mieć wrodzoną głuchotę. Niestety istnieje problem bezdomności wśród kotów. Schroniska i różne stowarzyszenia w celu zmniejszenia populacji zwierząt bezdomnych prowadzą akcje kastracji i promowania adopcji. Zdjęcia, które teraz zamieszczam, przedstawiają koty do adopcji.
Proszę o udostępnienie tego filmu, a dla osób zainteresowanych adopcją zostawiam link na końcu filmiku.